A ja mam siwo w premiumce.
O, właśnie widzę tak. O, o, o.
Prrrr! Czemu stanąłeś?
Bo u mnie pociąg jedzie.
Co jaja robisz?
Naprawdę.
A u mnie nie. U mnie teraz się dopiero szlabany zamkły.
Aha, ale też jedzie pociąg.
Prrr, no. Ale ty, mi się szlabany zamkły, a ty przejeżdżasz, no. Prawie.
Prawie. Mi się już otwierają.
A mi jeszcze pociąg jedzie. Co za luj! Przez szlabany przejechał.
<laughs> To jeszcze nie poprawiane, multiplayer musi to poprawić.
No. Muszą, muszą.
Dawaj tą premiumką.
Kurde, już na ósmym biegu katuję.
Ja już też mam ósmy.
No, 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 no.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, powiem ci, że te Volvo takie lusterka ma duże. Mercedes.
<laughs> Mercedes czy Volvo?
Jedno i drugie ma takie duże.
<laughs>
<laughs> O, nie wiem, czy to nie jest kopia lusterek. <laughs>
Kopia lekko zmodyfikowane. I git majonez.
No. Kurde, przepisowo jadę.
A, dobra woda. Brakuje mi tutaj lodówki w tej premiumce, bo tak bym mógł schłodzić sobie wodę. Tak ją muszę na fotelu trzymać.
Kurde, powiem ci, że ten Volvo dużo miejsca ma. O kurde.
O kurwa, <laughs> uderzyłem w słupek.
Nie.
Ja się zagapiłem. Na ciebie.
Panie, ja siedemdziesiąt jeden jadę.
To się cieszę.
<laughs>
Mnie trochę z górki rozpędziło. Albo aż trochę. <laughs>
Za troszkę.
Troszkę.
<laughs>
Troszkę za mocno.
Ja mu gaz, a on mi do przodu.
Ja mu gaz, a pod górkę...
Zgasł.
Nie, ale wolno strasznie wjeżdża.
<laughs>
Taka mała góreczka, ale...
Tak Mercedes.
No.
Mercedes też tak ma.
Nie ma. Nie no, stosunkowo ma, ale... Mercedes i tak jest zarąbisty.
Ma, ale przyspiesza. Ty, jak to jest Volvo bez tej skrzyni biegów?
Co? Serio?
No, a ty masz?
No ja mam, ale mam na R.
Ja mam na kierownicy to.
Ale nie, chodzi mi o tak normalnie, taki dodatek.
Dodatek?
Jakbyś miał w samochodzie... O! Jakiś typ pojechał.
Hello, my friend.
Czekałbym go.
Szerokości.
Dziękuję.
Polak?
Ta, powiedział szerokości.
Aha.
Bo ty <laughs> nie słyszysz.
No.
No.
Czy trochę.
Trochę. <laughs> Albo aż trochę.
<laughs>
Nie no, żartuję przecież.
Ja troszkę przyspieszyłem.
No a mi z gó- na górce zwolnił do sześćdziesięciu.
Ja mam osiemdziesiąt na godzinę. Uhuhu. Całe dwieście kilometrów będziemy w Szczecinie.
Du, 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 du.
Ile już tam czasu masz?
O dziewiętnaście minut.
Ło! Spokojnie możemy jeszcze jedną do Gdańska.
Wątpię. <sighs> Pozwolę sobie wziąć cukierka miętowego do buzi, bo jest dobry.
Dali ci w gratisie? O kurde.
A ja mam jeszcze całą miskę tych cukierków. Muszę je zjeść.
Tobie zamiast ubywać, to przybywa.
No. Znowu zakręty.
No, Volvo zdycha. Do sześćdziesiąt cztery spadło.
Zdycha, ale jesteś przede mną.
Tu... O kurde, nie wiem, czy ci premiumka to nie zdechnie.
Wjeżdża. Kurwa. Ona mi zwalnia. pięćdziesiąt. czterdzieści.
Nie jedzie.
czterdzieści jeden. O, już. czterdzieści dwa. Już pięćdziesiąt. Ale kurde zwolniła. To tak.
No, mówiłem, że ci zdechnie.
No. No tego w planach nie było.
Znowu górka.
Widzę i dlatego przed nią chcę się rozpędzić.
Leciutka. Ile ty tam masz z tyłu?
Mm, ile ton?
Liczniku. Na liczniku.
osiemdziesiąt.
A ja też.
Eco driving, ile spalam? trzydzieści jeden przecinek siedem. No to jest Euro piątka, to
Ja pięćdziesiąt trzy.
można i to wybaczyć.
Ja pięćdziesiąt trzy.
<laughs>
<laughs> To jest Volvo.
A moje Volvo na singlu mało spala. Stosunkowo mało.
Stosunkowo.
No tak, na moje możliwości to stosunkowo mało.
No, a dzisiaj mój mieciu dwadzieścia dwa palił.
No.
No, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa.
<laughs> dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa.
No, też ładna liczba.
No ale ta premiumka jest piękna. Te światełka, pyk, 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 pyk. Zajebiście. Dobra, już się nie wygłupiam, bo zaraz mogę gdzieś do rowu wpaść.
No zobacz, tu po prawej, tu po lewej.
Mhm.
Dopiero by było laweta.
Mućki! Ile krówek?
Chyba drogę będą powiększać w końcu, nie? Koparka stała.
Ja, ona tu już stoi od premiery Eurotracka.
<laughs> I dalej nie chcą powiększyć.
No. No dawaj, Malina, fotoradar. Czy mi zrobi selfie? Muszę się uśmiechnąć. Uśmiech Paryża.
Francuza.
Mm.
O, mandacik. Oddychę.
No uśmiechłem się. Haha! Mi nie dało mandaciku!
Czemu?
Nie wiem.
<laughs> A zwolniałeś?
Mm-mm.
Może takie, że pierwszemu wystawia, a drugiemu już nie.
<laughs> Widzisz, jak ja miałem szczęście.
O kurde.
Zarąbiste. No, stosunkowo ta e, premiumka jest fajna. Tylko siedzenia strasznie niewygodne. Takie jakieś twarde.
No, powiem ci, że w Volvo jest dużo miejsca i wygodne te.
O.
Ale w Mercedesie to inna jazda.
Ja tam w Mercedesie mogę stać i skakać, a Volvo jak stoję, to zawsze w łeb pieprznę od, pod sufitkę.
O.
No.
Się prezes kupował tego. Te, te twoje Volvo, to byłem zobaczyć, ile tam miejsca jest.
No.
Kurde, tak mało.
No. Jeszcze ta deska rozdzielcza tak wystaje.
O.
Ale stosunkowo auto jest wyśmienite.
Mają się koła kręcić.
No.
Już widzieli, już minąłem znak na Szczecin.
No, sześćdziesiąt siedem kilometrów jeszcze.
siedemdziesiąt.
sześćdziesiąt cztery. Bo ja jestem dalej od ciebie.
No. No. Jesteś przede mną. Hmm, hmm, hmm. No, fajny balon. Nad nami.
Ale się tak chmurzy, coś na deszcz się zbiera chyba, nie?
No, no, no. Już to na początku odcinka mówiłem.
O, no ale byliśmy w Katowicach, tutaj zobacz jakie chmury idą.
Katowice nocą. I dalej nie wiem. Nie wiem jaką nocą.
Ze spiżoną nocą.
No. <laughs>
<laughs>
Kurde, ale ty jodła mi wystrzeliłeś do przodu.
Jak? Kawałek.
No.
sto siedemdziesiąt pięć metrów.
No.
Jedyne. W moim rodzaju.
Mhm.
<laughs>
Ha, ha, ha. To zaraz będziemy skręcać. W lewo.
No. Ten.
E V T Bartulo gra w American Truck Simulator. Nice. Hehe. Zastanawiam się, czy go pozdrowić, czy go nie pozdrowić. Nie.
Aha.
<laughs> Dzisiaj będę zły.
Jutro będę dobry. <laughs>
Jutro jest sobota. A potem niedziela. I w poniedziałek wracają stare nawyki.
No. Tak jakby.
Rano trzeba wstać.
Tak jakby drugiego czerwca idę tylko e, na przedstawienie i cały tydzień wolne.
Jak drugiego czerwca.
No, no drugiego czerwca. W poniedziałek nie idę, bo mi się nie chce. Bo i tak ja jadę na wycieczkę, to można posiedzieć se. Kilometrów nadtrzepać.
Tak, nadtrzepać. <laughs>
<laughs> No już jesteśmy w Szczecinie.
No i się wyrobimy. Także odcinek na dwa party podzielimy.
Tak jest.
No, bo mamy już dwadzieścia siedem minut nagrania, więc fajnie. Bo nie mam zamiaru czekać, aż mi blokada minie, żeby go całego wrzucić.
<clears throat> Przepisowo jedziemy pięćdziesiąt.
Bo jesteśmy w mieście.
O, jak ludki jakieś.
Gdzie? A, są. Dwóch innych ludków.
O.
My mamy w tym samym miejscu rozładunek, co nie?
Aha.
To dobrze.
O, tu typek.
No, na serwisie. A to chyba nie Polok.
W lewo pojechałeś.
<laughs> Według G P S. <laughs> Cześć, Jodła!
Cześć.
<laughs> I pięknie na rozładuneczek. <laughs>
Same miejsce masz?
Ta. To ja poczekam. A z tego miejsca chciałbym się z wami pożegnać, ponieważ trzeba ogarnąć z tymi partami te odcinki podzielić, a żeby się wyrobić porówno, tak niestety teraz w tym momencie muszę zakończyć odcinek. Jodła tu się rozładuje, potem ja podjadę, też oddam naczepę tutaj ładnie. I się skończy odcineczek, zrobimy sobie selfie na miniaturkę. Wszystko będzie pięknie. To jeżeli Ci się ten odcinek spodobał, możesz zostawić lajka, komentarz, subskrypcję i zapraszam Cię do oglądania kolejnych moich odcinków, więc na razie.
Elegancja, Francja. Cześć.